Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na kanale Stacja Emigracja. Dzisiaj nie mam dla Was typowych wiadomości, informacji, ponieważ bardziej skoncentruję się na ostatnich wielkich protestach, jakie miały miejsce w Londynie i postaram się Wam wytłumaczyć, dlaczego one w ogóle mają miejsce i jak zostają odebrane. Dodam też trochę info na temat wolności słowa, niekontrolowanego zalewu U K imigrantami oraz tego, do czego to w dłuższej perspektywie prowadzi. Mam nadzieję, że dzisiejsze nagranie w pewnym sensie odpowie na pytanie zadane w samym tytule, czyli czy Anglia się budzi? W sobotę trzynastego września w centrum Londynu odbył się jeden z największych w ostatnich latach protestów. Według szacunków Metropolitan Police w marszu pod hasłem Unite the Kingdom, czyli Zjednoczmy Zjednoczone Królestwo, zorganizowanym przez prawicowego aktywistę Tommy'ego Robinsona, wzięło udział około sto dziesięć tysięcy osób. To są dane przytoczone przez Policję Metropolitalną. Faktyczna liczba uczestników przekroczyła milion osób, a niektóre media podają nawet ponad dwa miliony ludzi. Niestety w trakcie demonstracji doszło do pewnych zamieszek, aresztowań i napadów na policjantów. Demonstracja Robinsona, reklamowana jako Festiwal Wolności Słowa, według mediów lewicowych przerodziła się w masowy marsz o charakterze antyimigranckim. Uczestnicy nieśli transparenty krytykujące politykę rządu wobec, tutaj warto silnie podkreślić, nielegalnych imigrantów zarobkowych i niekontrolowanej imigracji. W trakcie wystąpień Robinson powtarzał tezy o priorytetowym traktowaniu migrantów kosztem lokalnych społeczności, co często jest prawdą, a co za tym idzie, spotkało się to z entuzjastycznym przyjęciem tłumu. Rangę wydarzeniu podniosły także wystąpienia gości, między innymi za pośrednictwem łącza wideo do protestujących przemówił miliarder Elon Musk, a osobiście na scenie wystąpił także Dominik Tarczyński. Równolegle przez Londyn przeszedł kontrmarsz zorganizowany przez ruch Stand Up to Racism, czyli Sprzeciwmy się rasizmowi. Zabra-, zebrał on, przepraszam, około marnych pięć tysięcy osób, które pod hasłami Refugees are welcome here, czyli migranci są tutaj mile widziani, wyrażał sprzeciw wobec antyimigranckiej narracji Robinsona. W kontrproteście uczestniczyli zarówno mieszkańcy Londynu, jak i również zagraniczni goście. Głównie, jak się okazuje, to były trzy podupadłe już gwiazdy filmowe, których nikt już nie pamięta, a które swoją karierę starają się odbudować właśnie braniem udziału w ulicznych awanturach. Choć obie manifestacje rozpoczęły się pokojowo, sytuacja szybko się zaostrzyła.
Policja rozdzieliła grupy tak zwaną strefą buforową, jednak doszło do licznych incydentów. W obie strony poleciały butelki i puszki. Natomiast funkcjonariusze zostali zaatakowani kopnięciami i ciosami. Według informacji Metropolitan Police rannych zostało dwudziestu sześciu policjantów, w tym czterech poważnie. Odnotowano między innymi przypadki wstrząśnienia mózgu, wybitych zębów i złamań. Zatrzymano co najmniej dwadzieścia pięć osób, a policja zapowiada kolejne identyfikacje uczestników zajść. Uwaga, mała dygresja tutaj z mojej strony. Dwa miliony ludzi, a tylko dwadzieścia pięć aresztowań i żadnych dźgnięć nożem, żadnych zabójstw, nic z narkotykami. Jakoś strasznie spokojna ta cała manifestacja. Warto dodać, że w tym samym czasie w Notting Hill Carnival ponad trzysta aresztowań, skonfiskowane setki noży i kilogramy narkotyków. Ale wróćmy do tematu. W Wielkiej Brytanii z jednej strony mamy masową mobilizację środowisk prawicowych, które wychodzą na ulicę pod hasłami walki o wolność słowa. Ta grupa jest wyjątkowo liczna i aktywnych uczestników sprzeciwiających się przyjmowaniu imigrantów do U K jest coraz więcej. Wcześniej były tutaj w U K przecież demonstracje w obronie flagi angielskiej i wywieszanie jej w każdym możliwym miejscu przez lokalnych mieszkańców. Lokalne protesty wybuchały również w okolicach hoteli przeznaczanych na tymczasowe lokum dla azylantów. Z drugiej strony z kolei są kontrprotesty społeczne, które pokazują, że znacznie mniejsza część Brytyjczyków nie utożsamia się z hasłami narodowymi i angielską flagą. Są to głównie, no trzeba powiedzieć prosto, środowiska skrajnie lewicowe, żeby nie powiedzieć komunistyczne, niosące na sztandarach Zielony Ład, dekarbonizację, nawet kosztem załamania gospodarki, promujące mafię alfabetyczną i inne skrajne ugrupowania. Wydarzenia z trzynastego września wykraczają poza samą stolicę Wielkiej Brytanii. To kolejny dowód na narastające napięcia w Europie wokół tematu migracji, bezpieczeństwa i praw człowieka. Skala mobilizacji zarówno ze strony zwolenników, jak i przeciwników nielegalnej migracji pokazuje, że problem ten pozostanie jednym z najważniejszych punktów brytyjskiej debaty publicznej. Dlatego wszyscy czekają, co z protestami zrobi rząd. A jeżeli już jesteśmy przy temacie odpowiedzi rządowej na te wielkie protesty, to premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer potępił akty przemocy, do których doszło w czasie tego wielkiego przemarszu. Ludzie mają prawo do pokojowych protestów. To podstawa wartości naszego kraju. Nie będziemy jednak tolerować ataków na funkcjonariuszy policji wykonujących swoją pracę, ani na ludzi, którzy czują się zastraszani na ulicach z powodu swojego pochodzenia lub koloru skóry, napisał w serwisie X szef brytyjskiego rządu. Premier podkreślił, że Wielka Brytania jest krajem, który z dumą opiera się na tolerancji, różnorodności i szacunku. Nasza flaga reprezentuje różnorodność naszego kraju i nigdy nie oddamy jej tym, którzy używają jej jako symbolu przemocy, strachu i podziałów, zaznaczył Starmer. Czyli według premiera to wywieszanie flagi to jest zachowanie przemocowe.
No, dla tych, którzy chcą zniszczyć narodowość i doprowadzić do rozmycia zasad, to faktycznie flaga jako symbol ciągłości narodowej może być rzeczywiście problematyczna, a nawet wręcz przemocowa. Warto tutaj dodać, że nad bezpieczeństwem uczestników demonstracji, w której według szacunków policji uczestniczyło zaledwie sto dziesięć tysięcy osób, czuwało tysiąc sześćset funkcjonariuszy policji, w tym pięciuset z nich sprowadzono z jednostek spoza stolicy. Tak naprawdę, moi drodzy, uczestników było ponad milion. A tak jak mówiłem na początku, niektóre szacunki pokazują nawet około dwóch milionów ludzi. I ja wam powiem tak z własnego doświadczenia, że szacunki policji to wierutne bzdury i można je wsadzić tam, gdzie nawet słońce Peru już nie dochodzi. Tu, gdzie ja mieszkam, często maszerują tłumy ludzi zmierzających na stadion Tottenham Hotspur, czyli po prostu stadion lokalnej drużyny piłkarskiej. I owszem, są to tłumy ludzi, ale są one w stanie przejść wzdłuż mojego domu w ciągu maksimum dwóch godzin. Pofatygowałem się nawet ostatnio, żeby sprawdzić, ile ten konkretny stadion może pomieścić i okazało się, że jest to około sześćdziesiąt osiem tysięcy widzów. Czyli niecałe siedemdziesiąt tysięcy ludzi jest w stanie przejść mi pod oknami w ciągu zaledwie dwóch godzin. I to w miarę szeroką ulicą. A policja metropolitalna opowiada głupoty, że w tłumie, który ciągnął się przez pół centrum miasta i którego pochód trwał od godziny, zdaje się, dziewiątej rano do piętnastej po południu, gdzie mieliśmy dosłownie morze, gdzie tam morze, ocean ludzi, było zaledwie sto dziesięć tysięcy osób, ewidentnie umniejszają skalę tego marszu, tak samo jak umniejszają skalę problemu, jakim jest tutaj w U K nielegalna imigracja. Coraz mniejsza wolność słowa, utrata tożsamości narodowej i wiele, wiele innych problemów, jakimi trawiony jest ten kraj. To tyle, jeśli chodzi o informacje z tego wydarzenia, jeżeli mówimy o samym marszu. Jednak teraz wyjątkowo pokuszę się o mały komentarz w tej sprawie jako, no powiedzmy prawdę, imigranta, a jednocześnie obywatela U K, który żyje i obserwuje to, co tutaj się dzieje już od prawie dwudziestu lat. Robię to dlatego, że wy, widzowie, nie jesteście w stanie zrozumieć skali problemu, jeżeli nie przyjrzycie się konkretnym przypadkom, które obrazują, w jakim punkcie swojej historii znajduje się teraz Wielka Brytania. Zacznijmy od tego, co w zasadzie dzieje się tu w U K z tą całą nielegalną imigracją. Nadajmy temu szerszy kontekst. Wszyscy pamiętamy sławne Herzlich Willkommen Angeli Merkel w dwa tysiące piętnastym zdaje się roku, kiedy otwarcie zaprosiła ona rzeszę imigrantów z krajów arabskich do Europy w odpowiedzi na wojny domowe, jakie wybuchły na Bliskim Wschodzie w czasie tak zwanej arabskiej wiosny. Problem w U K zaczął się jednak znacznie wcześniej, bo w roku dwa tysiące piątym, od przyjęcia do Unii Europejskiej, w której jeszcze wówczas U K było solidnie zakotwiczone dziesięciu nowych członków.
Cypru, Czech, Estonii, Węgier, Łotwy, Litwy, Malty, Słowacji, Słowenii, no i oczywiście Polski. Z tym wielkim otwarciem wiązała się jednak również wielka i ważna decyzja, a mianowicie brak tak zwanego okresu przejściowego dla otwarcia rynku pracy na obywateli tych krajów. Podczas kolejnego już rozszerzenia Unii Europejskiej politycy już tego błędu nie popełnili i wprowadzili pięcioletni okres przejściowy dla kolejnych krajów, czyli Rumunii i Bułgarii. Wracając jednak do tego największego jak do tej pory w historii Unii Europejskiej rozszerzenia. W jego wyniku U K zalały dosłownie setki tysięcy, jeśli nie miliony legalnych imigrantów w ciągu następnych kilku lat. Wszyscy ci ludzie byli legalnymi imigrantami na przykład z Polski. No chyba wszyscy pamiętamy pierwszego Tuska i zarobki, jakie były wówczas w Polsce. Na tamte lata przypada przecież największy eksodus polskich obywateli, którzy właśnie głównie za swój cel obrali Wielką Brytanię. I możecie się teraz zastanawiać, no okej, ale to w takim razie dlaczego w tych pierwszych latach dwa tysiące piąty, dwa tysiące dziesiąty nie było takiego problemu z imigracją? Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ brytyjski rynek pracy potrzebował tych zasobów ludzkich. Wszyscy pamiętamy polskiego hydraulika czy budowlańca. Miejsca pracy rzadko wybierane przez Anglików przypadły właśnie między innymi polskim emigrantom. W tamtych latach, wchodząc do w zasadzie każdego hotelu w U K, można było zobaczyć Polaka, Słowaka czy Litwina na recepcji, w restauracji, barze czy w housekeepingu. To był rynek, który desperacko potrzebował rąk do pracy. Do tego należy dodać boom budowlany, jaki w tamtych czasach miał miejsce, który również potrzebował rąk do pracy i legalna emigracja z nowych krajów Unii dała odpowiedź na te potrzeby. Warto również dodać, że wraz z otwarciem rynku pracy otworzyły się możliwości związane z turystyką. Miliony ludzi z dziesięciu nowych krajów Unii nagle mogło przylecieć do U K tanimi liniami lotniczymi i obejrzeć Tower of London, Big Bena czy Zamek Windsor. To sprawiło, że turystyka, hotelarstwo czy catering przeżywały istny boom. Było to takie swoiste perpetuum mobile. Pracownicy z zagranicy wypełnili lukę w rynku pracy, a często ich rodziny, znajomi i generalnie ludzie z dziesięciu nowych krajów Unii dostali możliwość podróży. Więc rynek sprzedaży miał silne koło zamachowe. Hotele w Londynie wyrastały jak grzyby po deszczu. Hilton Hotel otworzył cztery nowe jednostki w zaledwie kilka lat. Park Plaza Hotel z dwóch hoteli wyrósł na chyba dziewięć w tej chwili, a to tylko dwie marki, jakie znam osobiście, ponieważ dla nich pracowałem w tamtym czasie. Mimo wzrostu ilości hoteli obłożenie wciąż było tak wysokie, że ja pamiętam do dziś, jak pokoje w Hiltonie w czterogwiazdkowym hotelu były sprzedawane za trzysta sześćdziesiąt funtów za noc, co było standardową ceną i obłożenie mimo tego było na poziomie dziewięćdziesięciu siedmiu procent, nawet w weekendy. Możecie się zatem zastanawiać, bo jak najbardziej mieści się to w logicznej sferze myślenia, dlaczego U K nie wybuchło przy tak wielkiej mieszance nowych ludzi. Odpowiedź jest bardzo prosta i zawiera się w dwóch członach.
Pierwszy z nich to krąg kulturowy, który był taki sam jak rodzimych Brytyjczyków. Bo o ile Anglicy przed rozszerzeniem Unii myśleli trochę o centralnej i wschodniej ścianie Europy jak o krajach zacofanych, to jednak prawda jest taka, że ludzie z tych okolic to był i dalej jest ten sam krąg kulturowy. Jest to kultura europejska w wyznaniu chrześcijańskim, a co za tym idzie, wyznaje te same zasady, wartości i prawa, jakimi powinno kierować się społeczeństwo. Drugi człon to fakt, że przybysze z krajów wschodniej Europy byli nastawieni na pracę, a nie na zapomogi. A był to faktycznie taki czas, kiedy naprawdę mogli o nie prosić. W tamtych latach nie było Universal Credit, a wiele różnych osobnych tak zwanych benefitów, o które aplikowało się oddzielnie, a i sam system był dość dziurawy, więc nie sprawdzano aż tak silnie to, czy komuś się dany benefit należy, czy nie. Mimo tego większość Polaków, Litwinów i wszystkich innych imigrantów z Europy Centralnej i Wschodniej pracowało, a nie wyciągało łapki po kasę. To oczywiście zapewniło wpływy z podatków, a jednocześnie kolejne koło zamachowe dla gospodarki, w której teraz te miliony ludzi robiło zakupy, jeździło i zwiedzało kraj, kupowało auta i tak dalej, i tak dalej. To wszystko było bardzo dobrze zbalansowane, a co za tym idzie, nie było drzazgą w oku brytyjskiego społeczeństwa. I owszem, zdarzały się pewnie jak wszędzie rozmowy w stylu Polak zabrał mi pracę, ale były to raczej sytuacje marginalne. Więc zapytacie pewnie, okej, to co jest inaczej tym razem? O co biega tym Brytyjczykom z tymi biednymi imigrantami? No więc zacznijmy od tego, że w tej chwili Anglię zalewają hordy, ale nie biednych imigrantów, tylko ludzi, którzy szukają kasy z benefitów, ale i z nielegalnej pracy. Dopiero niedawno, co wyszło na jaw, że azylanci, co to mieli grzecznie sobie siedzieć w hotelach czterogwiazdkowych za darmo, zamiast tego pracowali na nielegalu w dowożeniu jedzenia na wynos. Co ciekawe i pewnie tego nie będziecie wiedzieć, o ile nie mieszkacie w U K, to McDonald's na przykład musiał wprowadzić specjalne, sztywniejsze papierowe torby, które dodatkowo są zalepiane od góry taśmą, którą trzeba rozerwać, żeby się dostać do jedzenia. Dlaczego powiecie? Ano dlatego, że ci biedni azylanci, co to pracują nielegalnie, wyżerali ludziom frytki. Jasne, że może być to zupełnie zabawne i marginalne, ale jeżeli słyszy się, że taki człowiek dostaje hotel, żarcie, opierunek, telefon i preferencyjną służbę zdrowia za darmo, a do tego potrafi nielegalnie robić nawet do trzech tysięcy funtów miesięcznie, no to szlag Anglików jasny trafia i krew nagła ich zalewa. Bo starsza kobieta czy mężczyzna, którzy tutaj przez lata mieszkali, nie może się dostać do lekarza i czeka po pół roku, a do hoteli sprowadzani są specjaliści, lekarze, a nawet dentyści, którzy leczą imigrantów bezpośrednio w hotelu, no to jak możecie się czuć w takim wypadku? Dam wam doskonały przykład. U mnie w pracy jedna kobieta musiała teraz niedawno wracać z ojcem do Hiszpanii, bo, i trzymajcie się teraz dobrze stołków, bo spadniecie, tutaj w U K zdiagnozowali u niego raka płuc drugiego stadium. I wyobraźcie sobie, że nie przyjęli go ani na operację, czy nawet na chemię, czy na cokolwiek.
Bo na razie to jest zdaniem N H S tylko drugie stadium, a oni mają ludzi, którzy są w czwartym stadium i którym już teraz nie są w stanie pomóc, bo mają taki backlog jak z Londynu do Edynburga. I wyobraźcie sobie teraz Brytyjczyka czy Anglika, który nie ma możliwości wyjechać do innego kraju, żeby się leczyć, tak jak ojciec tej mojej koleżanki. Jak on się czuje, czytając takie wiadomości? No ludzi to najzwyczajniej w świecie drażni. Chcecie konkretny przykład, gdzie ludzie mają już dość zalewu ludzi, którzy są im obcokulturowo? Nie ma sprawy, mówisz i masz. Wyobraźcie sobie teraz taką hipotetyczną sytuację, że w Polsce w szkołach nagle przestaje się podawać na obiad na przykład schabowego czy mielony z mięsa wieprzowego. Bo tak się tutaj w U K w tej chwili często dzieje. W wielu szkołach w U K zostają już wprowadzone obiady w stylu halal, ponieważ dzieci do niej uczęszczające są w większości pochodzenia pakistańskiego albo generalnie wyznania muzułmańskiego. Ale pójdźmy dalej. Jak sądzicie, jakie jest najbardziej popularne imię męskie nadawane noworodkom w U K? James? Charles? Richard? No gdzie tam? Mohamed. Od wielu już lat najczęściej nadawane imię w U K to Mohamed. Jeżeli to nie jest, y, powolne zastępowanie narodowości inną, no to ja już nie wiem, co jest. Nie pamiętam już teraz, który polityk w Polsce bardzo dobrze to wytłumaczył. Z mniejszościami jest tak, że są tolerancyjne, dopóki są w mniejszości. W momencie, kiedy ten balans przechyla się na jedną stronę, wówczas zaczynają nabierać odmiennego podejścia i starają się narzucać swoją wolę. Można to porównać do trzech stadiów imigracji, a clue ich zrozumienia leży w samej nazwie. Pierwsza początkowa, czyli imigracja uciskanych i prześladowanych. Druga to imigracja już pod nazwą oburzonych, a trzecia dominujących. Od tysięcy lat ta zasada się nie zmieniła, a wszelkie lekkie odstępstwa są bez znaczenia, bo cel jest zawsze taki sam – kontrola poprzez zalew. Czyż nie mamy teraz z tym do czynienia również w Polsce, jeżeli chodzi o uchodźców z Ukrainy? Dopóki są mniejszością, jest ok, ale gdy staną się piątą kolumną, wybierającą swoich na różne stanowiska, to czy wtedy też będzie wszystko ok? Pytania retoryczne. I tak samo jest tutaj w U K. W Londynie są miejsca, gdzie na środku ulicy potrafią być odprawiane obrządki religijne i nikt się nie odważy tego zakazać, bo albo boi się o swoje życie i zdrowie, albo o to, że zostanie posądzony o rasizm. I tutaj warto dodać, moi drodzy, że Anglicy posądzenia o rasizm boją się jak diabeł święconej wody. Dlatego, że tutaj w U K strona lewicowa jest tak nienawistna, że każda osoba, która nie zgadza się z jej założeniami i dogmatami, natychmiast jest niszczona od każdej możliwej strony. Doskonałym przykładem jest J K Rowling, autorka słynnych książek o Harrym Potterze. J K za wszelką cenę obala tą durną lewicową ideologię, że kobieta może być mężczyzną i odwrotnie. Nazywa sprawy po imieniu i mówi, że kobietą może być nazywana no, tylko biologiczna kobieta. I o tyle, o ile można się, może się to wydawać zabawne dla Was oglądających ten odcinek, to w końcu nawet Sąd Najwyższy tu w U K musiał się wypowiedzieć i uznał, że kobietą jest tylko biologiczna przedstawicielka rodzaju żeńskiego.
Do dziś Rowling jest atakowana, obrzucana obelgami i nawet osoby, które zawdzięczają jej karierę jako twórca postaci Harry'ego Pottera, odżegnuje się od niej, popierając lewicową propagandę. Jak się na tym tak głębiej zastanowić, to można by zapytać, po co to wszystko w ogóle jest robione? Jaki jest cel? Odpowiedź w gruncie rzeczy jest bardzo prosta. Cel jest koniunkturalny. Tak samo jak koniunkturalna jest w Polsce wojna polsko-polska od wielu lat, podtrzymywana zarówno przez prawą, jak i lewą stronę polskiej sceny politycznej. Tutaj w U K jest dokładnie tak samo. I tutaj przytoczę wiadomości, jakie dość niedawno podał Bloomberg, jedna z najbardziej lewicowych agencji informacyjnych. Zresztą co tu dużo mówić, wszystkie agencje informacyjne i mediów to lewactwo w najgorszym znaczeniu tego słowa, pełne manipulacji, propagandy, o tym wszyscy wiemy. Ale wróćmy do tematu. Zdaniem Bloomberga Europa staje się kontynentem, który nie da się rządzić, bo boryka się z niekorzystną kombinacją napiętych budżetów, powolnej administracji, rozdrobnienia politycznego, energicznych, energicznej, przepraszam, opozycji ze strony skrajnych ugrupowań politycznych i niepokojów społecznych. I oczywiście mówiąc o energicznej opozycji i skrajnych ugrupowaniach politycznych, mają oni na myśli wszelkiej maści organizacje prawicowe i konserwatywne. Nie wiem jak na was, ale na mnie przestały już działać teksty typu jesteś konserwatywny, to od razu nazista. Zaczyna to po ludziach spływać jak woda po kartce, bo to są tak wierutne bzdury, że aż szkoda czasami czasu, aby je dementować. I mam wrażenie, że prawica na całym świecie tak zaczyna powoli do tego podchodzić, również ta prawica tutaj w U K. Natomiast odpowiedzią wściekłej lewicy są właśnie takie wydarzenia, jakie ostatnio miały miejsce w Stanach Zjednoczonych, czyli zamach i morderstwo Charlie'ego Kirka. Sorry, znowu dygresja z mojej strony. Zaraz ten sam cały odcinek w ogóle zgubi kontekst. Okej, wracając do Bloomberga. Zdaniem agencji bezsilność władz staje się w Europie normą. Zaś z badań opinii publicznej wynika, że w Niemczech, Francji i Wielkiej Brytanii w najbliższych wyborach władzę mogą przejąć siły skrajnej prawicy. Osłabiony kontynent jest coraz bardziej podatny na kaprysy globalnych reżimów lub silnych przywódców. Tak właśnie przedstawia to Bloomberg. Dalej Bloomberg podkreślił, że w krajach Europy osłabł lub załamał się konsensus co do tego, jak dzielić dochody w czasie słabego wzrostu gospodarczego. Spór podsycają skrajna lewica i prawica, twierdzące, że problemem są albo lepiej sytuowani, albo imigranci. No bo taka jest prawda, nielegalna imigracja jest generalnie problemem. Do tego dochodzi kwestia starzenia się społeczeństwa, która sprawia, że każde państwo opierające się na publicznym systemie emerytalnym stoi przed trudnymi decyzjami. Bloomberg wymienia Francję, w której premier zmienił się po raz piąty w ciągu dwóch lat. Wielką Brytanię, gdzie rządząca Partia Pracy straciła poparcie, zaś skrajna prawica doprowadziła do właśnie największej demonstracji, jaka miała miejsce w Londynie. W porównaniu z tymi dwoma krajami Niemcy mają znacznie mniejsze zadłużenie, ale w koalicji kanclerza Friedricha Merza, która powstała po skromnym zwycięstwie wyborczym, E, już widać pęknięcia. Skrajnie prawicowa A F D jest obecnie główną partią opozycyjną i w kolejnych wyborach będzie walczyła z C D U Merza o zwycięstwo. W Hiszpanii socjalistyczna koalicja premiera Pedro Sancheza utrzymała się przy władzy tylko dzięki kontrowersyjnemu sojuszowi z katalońskimi separatystami. We Włoszech premier Giorgia Meloni musi radzić sobie ze sprzecznymi żądaniami koalicjantów i zmaga się z ogromnym zadłużeniem kraju. W holenderskim parlamencie zasiada aż piętnaście partii, a w Belgii sformowanie rządu zajęło ponad pół roku. Bloomberg nawet przytoczył Polskę, gdzie drugi rok rządów premiera Donalda Tuska zakłóciło szokujące zwycięstwo wyborcze nacjonalistycznego outsidera Karola Nawrockiego, jak go nazwali. Także Unia Europejska stoi przed wyzwaniami wynikającymi z jej charakteru, ocenił Bloomberg. Podczas gdy jej prawa i zasady wspomagają wzrost gospodarczy kontynentu, jej procesy decyzyjne przebiegają często powoli i wymagają konsensusu. Europejscy przywódcy coraz bardziej przypominają monarchów, którzy pełnią funkcje ceremonialnie, ale są pozbawieni możliwości faktycznego rządzenia, podsumował Bloomberg. Czyli widzicie, moi drodzy, z tego całego tekstu Bloomberga wyłania się dla mnie gorycz faktu, że lewica musi współrządzić z prawicą, że kończą się czasy, gdzie władza była praktycznie albo po jednej, albo po drugiej stronie. No oni nazywają to rozdrobnioną demokracją. Wyrutna bzdura, demokracja z natury jest rozdrobniona, bo pochodzi od ludu, a więc milionów małych głosów przekładających się na mandaty konkretnych ludzi. I dopóki ci ludzie nie będą rządzić dzięki ludowi i dla ludu, jak jest to zawarte w konstytucji amerykańskiej, by the people and for the people, dopóty rządy nie będą w stanie dzierżyć władzy bezwzględnej. I niestety prawica i konserwatywna część sceny politycznej również w Polsce musi wreszcie to zrozumieć, że sojusze z innymi konserwatystami są jak najbardziej potrzebne. Zobaczymy, jak to będzie tu w U K. Jak na razie wszyscy szykują się na premiera Nigela Farage'a. Czy to oznacza, że Wielka Brytania naprawdę się obudziła? Można powiedzieć, że jak zwykle czas pokaże i zweryfikuje wszystko to, co do tej pory się dzieje. Tak czy inaczej, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka i jak zwykle zapraszam do subskrypcji, polubienia nagrania i kliknięcia przycisku dzwoneczka, abyście zawsze byli poinformowani o najnowszym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i nie dajcie się manipulować informacjami, jakie sprzedawane są Wam przez media głównego ścieku. Aplikujmy zdrowy rozsądek względem wszystkiego, co starają się nam wcisnąć. Do zobaczenia następnym razem w przyszłym nagraniu. Trzymajcie się ciepło. Cześć.